Witam wszystkich na moim kanale. Dziś zapraszam Was na przegląd odzieży i dodatków. Zaczynamy od takiego białego, ażurowego sweterka w cenie czterdziestu pięciu złotych. Jak widzicie, maksymalnie do rozmiaru X X L. Dość taki długi, mam wrażenie, że bardziej taki rozmiar oversize'owy. I tutaj moją uwagę przykuł taki workoplecak w kolorze takiego brudnego różu. Na początku, jak go zobaczyłam, myślałam, że ma taką klapę, ale niestety on jest tylko i wyłącznie zamykany na taki ściągacz i ta dziura cały czas zostaje dość duża. Tutaj, jak widzicie, ma z boku takie przegródki siateczki, na przodzie taka kieszonka na suwak. I z drugiej strony, tak jak powiedziałam, przegródka z siatki. I zaraz Wam tutaj pokażę, jak ono wygląda wewnątrz. Trzeba tutaj tak ścisnąć i zsunąć to. I wewnątrz też macie jedną kieszonkę na suwak. Tak jak powiedziałam, dość fajne, tylko szkoda, że nie ma żadnego zamykania i ta dziura cały czas zostaje. Dalej jeszcze tutaj zobaczyłam taką bluzę z, z takim jakby półgolfem zapinaną pod samą szyję w kolorze takiego ecru. Cena pięćdziesiąt złotych. I tak ona się prezentuje. Jak widzicie, nie ma żadnych kieszonek, tylko tutaj nasuwak z przodu. Następnie jeszcze popatrzyłam na te inne bluzy. Tutaj już były takie większe za siedemdziesiąt złotych w kolorze czarnym. Nasuwak, kieszonki typu kangurek i z tyłu, jak tutaj widzicie, mają kaptur. Oprócz czarnego koloru był również w takim kolorze zielonym. Takie ściągacze na rękawach. No i również dość duży kaptur. I też bardziej takie oversize'owe te rozmiary. Tutaj już były kamizelki, które zapewne już wszyscy widzieli, w cenie sześćdziesięciu złotych. Kolor czarny. Żałuję tylko, że nie mają kieszonek. I one są zapinane na taką haftkę przy samej szyi. Tutaj znajduje się ta haftka. I materiał też bardzo przyjemny, taki milutki. No i dość duży kaptur z tyłu.
Dalej zauważyłam taką bluzkę w długich rękach w kolorze żółtym. Cena trzydzieści złotych, też są dość duże rozmiary, tak jak tutaj widzicie. Też bardzo taka elegancka ta bluzka i kolor w sam raz na jesień. Obok tej bluzki był taki zielony sweterek. Tak on się prezentuje. I cena tego sweterka dwadzieścia pięć złotych i również on był na duże rozmiary. Taki klasyczny, bawełniany. Idąc dalej, były takie lekkie płaszczyki. Ten tutaj maksymalnie, maksymalnie do rozmiaru L w cenie osiemdziesięciu złotych. Kieszenie też yy, fason taki bardziej oversize'owy i płaszczyk yy, z, razem z kapturem. Dość gruby był ten materiał. A tutaj kolejna kamizelka w kolorze beżowym, już bez kaptura i również bez kieszonek, cena pięćdziesiąt złotych. I podobnie jak wcześniejsza kamizelka, zapinana na haftkę. Były takie rękawiczki bez palców w cenie dwunastu złotych. One należą już do tej kolekcji właśnie, gdzie pokazywałam te kapelusze i tą torbę z takiego właśnie baranka. I tak one się prezentują na rękach. Tutaj jeszcze były takie delikatne sweterki, trzydzieści pięć złotych w kolorze takim beżowym. Tutaj guziczki z przodu, bardzo miłe w dotyku. Tutaj kolejny taki króciutki płaszczyk w kolorze czarnym. Z przodu takie kieszenie i cena tego płaszczyka to siedemdziesiąt złotych.
Kolejnymi produktami tutaj będą te, które już widzicie przed sobą. Taki sweterek, cena czterdzieści złotych. Jak widzicie, wykonany z materiału z recyklingu. Ażurowy, ja tu Wam go wyciągnę. Dość ciekawie się prezentował. Był dostępny w dużych rozmiarach. Całkiem ładny. Kolejny to ten w paski za czterdzieści złotych, akrylowy, o ile dobrze jeszcze pamiętam. W takie pasy. Też całkiem ładnie się prezentował. I tutaj jeszcze z nowości były takie bluzeczki. Te bluzeczki były w kwocie dwudziestu pięciu złotych, maksymalnie do rozmiaru trzy iks el, w kolorze takim, nie wiem, burgundowym, bordowym. Cienka bawełna, ale również też takie estetyczne. I w tym samym kolorze były takie bawełniane spódnice. Cena tej spódnicy to czterdzieści złotych, maksymalnie do rozmiaru iks iks el. Dwie kieszenie z przodu, no i z tyłu takie proste. I jeszcze znalazłam taką spódnicę, która była tylko, e, pojedyncza. To była pojedyncza sztuka, e, ciemna zieleń, e, fason tak zwany cargo, cena czterdzieści złotych. Mnie ta spódnica się bardzo podobała, tylko szkoda, że była tylko jedna. Tak ona się prezentuje. Jak widzicie, takie rozcięcie z tyłu. O, tak wygląda jej kolor. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne. Pa, pa!